Kolejnym ćwiczeniem będzie ćwiczenie na rotację tułowia. Kładziemy się na boku, podciągasz, Aga, kolana do klatki piersiowej, żeby był kąt prosty, zarówno między udem a i brzuchem i w kolanie.
Dobrze. Tu jaki tu?
To jest bardzo ważne dla naszej, dla naszej yy, pozycji. Teraz dolną ręką łapiesz kolano od góry. O właśnie. Górną rękę zakładamy na głowę od tyłu. Starasz się odwodzić łokieć do tyłu, wykonując dość sporą rotację, czyli otwarcie klatki piersiowej z jednoczesnym przytrzymaniem nogi. Tak, żeby nogi się nie otwierały, tak? Hop i otwieramy. To ćwiczenie na celu, Aga, ma zmobilizowanie Twojego e, kręgosłupa, zwiększenie mobilności w Twoim kręgosłupie i, i mobilności w stawie biodrowym.
Okej.
Jedziemy. Hop. Brawo. Trzy. To ćwiczenie wykonamy sobie w dwóch seriach po dziesięć powtórzeń na każdą stronę. Pamiętaj także o oddychaniu. Wydech, kiedy otwierasz. Wdech, kiedy wracasz. Ostatnie dwa. Super. Ostatni raz. Bardzo fajnie. Ok. I teraz przestawiamy nogi w drugą stronę. Tak jest. Poproszę, żebyś się ułożyła sama. Zobaczę, czy zapamiętałaś.
Zapamiętałam.
Zapamiętałaś. <laughs> Czyli pamiętajmy o tym. Kąt prosty w kolanach, kąt prosty między udem a brzuchem. Dolna ręka przytrzymuje kolano od góry, górna ręka na głowę i zamykamy tułów i otwieramy mocno do tyłu. Tutaj bardzo ważne jest, i jeszcze dziewięć powtórzeń, bardzo ważną jest, rzeczą jest to, że w momencie, kiedy otwieramy tułów, staramy się przytrzymać kolano jedno blisko drugiego, aby te kolana się nie odrywały. Bardzo fajnie. Sześć, tak jest. Siedem, osiem, i jeszcze dwa razy. Dziewięć, dziesięć.